Cześć, z tej strony Paweł Matner, magister fizjoterapii, trener biegania. Biegam szesnaście lat, nigdy nie miałem kontuzji. E, jeśli jesteś pierwszy raz na moim kanale, no kliknij subskrybuj kanał, żebyś niczego nie przegubił, nie przegapił, nie przegapiła. E, jedziemy. Czego nie robić, jeżeli zaczynasz biegać? Często, e, bardzo często, nagminnie wręcz, na tych wszystkich forach, na Facebookach ludzie piszą, jak zaczynasz biegać, jak zacząć biegać, rób interwały. Gówno prawda. Nie mogę inaczej tego powiedzieć. Bo zaczynając od interwałów, wskakujecie na zbyt wysoką intensywność. Wasze ciało nie jest do tego przygotowane, przede wszystkim serce i wy, i szybko się zniechęcicie, to raz, a dwa, zajeżdżacie wasz organizm, do czego organizm nie został przygotowany i przez to ten trening was wyniszcza, zamęcza, deprymuje, a nie daj Boże, jak ktoś ma jeszcze jakieś wady serca, no to mm, łatwo tutaj o jakąś przykrą sytuację. Jeżeli zaczynasz biegać, no to nie rób od interwałów, nie zaczynaj od interwałów. Interwały to jest dopiero gdzieś tam gór, szczyt góry lodowej, za które się dopiero później zaczyna, za, zabierasz. Jeżeli na przykład powiem już a propos interwałów, jeżeli ktoś biega, szykuje się do maratonu, czy do tam czego, do biegu na piątkę, dychę, czy półmaratonu, tak jak na przykład ja, no to nigdy nie zaczynam przygotowania od, pół od interwałów, zaczynam od spokojnych biegów na niskiej intensywności, a jeszcze wcześniej w ogóle wdrażam ćwiczenia, które przygotowują mnie do tego, żeby biegać lepiej, bez kontuzji, żeby moje ciało było przygotowane na obciążenia pod postacią pokonywanych kilometrów. I dopiero potem wdrażam te spokojne biegi po jakimś tam czasie i przejściu różnych szczeblów, y, poziomów treningowych, tak w cudzysłowie, dopiero potem łapię się za interwał, a nie od razu za interwały. Więc nie słuchajcie na tych grupach durnowatych, nie biegamy interwałów, jak zaczynamy biegać. Zaczynamy od spokojnych marszobiegów, a najważniejsze to w ogóle zaczynamy od tego, żebyśmy się zbadali, E K G wysiłkowe, krew i dopuszczenie do użytku, że tak powiem, do wysiłku fizycznego przez lekarza sportowego, który nam oświadczy, że nie mamy przeciwwskazań do uprawiania aktywności fizycznej typu biegi długodystansowe. To jest podstawa. Weźcie to, zapamiętajcie sobie. I potem właśnie ćwiczenia, żeby przygotować nasze ciało, a jeżeli nie daj Boże, czy ktoś w ogóle z większą masą ciała zaczyna biegać, no to zrzucić tą masę ciała, dopiero potem pójść biegać, a nie z tym dużym obciążeniem, balastem biegać, bo to predysponuje nas do powstawania kontuzji, nawarstwiających się przeciw przeciążeń i urazów.
I wtedy niszczycie swoje ciało i łatwo Wam o kontuzję i przestajecie biegać, a przecież to miało, miało pomóc w zdrowiu i samopoczuciu i satysfakcji, czy osiąganiu jakichś tam celów. Więc jeżeli mamy nadwagę, zbyt dużą wagę, zbić to dietą przede wszystkim albo innymi aktywnościami fizycznymi, które nie obciążają kręgosłupa i stawów osiowo, czyli w pozycjach wyprostowanych, stojących, czyli wszystko w leżeniu, basen, ćwiczenia na leżąco, w pozycjach niskich, w odciążeniu, to dopiero potem bieganie. A jeżeli już masz taką wagę spokoju i biegasz po prostu, bo chcesz zacząć biegać, no to nigdy też, to też ćwiczenia i dopiero potem spokojne biegi, a nigdy od interwały e, od razu do wzięcia, do robienia. Spokojne biegi, marszobiegi, na przykład dwie minuty marszu, minuta spokojnego biegu. Jakim tempem biec? Takim, żebyś był, była w stanie wypowiadać pełne, złożone zdania bez zadyszki. Wtedy będziecie biegli i się nie męczyli. Po prostu. A bieganie ma być dla Was czymś przyjemnym, a nie karą, a nie czymś, czego nie lubicie, wychodzicie biegać, bo od razu Wam się to kojarzy z zasapaniem, z zadyszką. Tak jak to miało miejsce w czasach na przykład licealnych, gdzie trzeba było zaliczyć Coopera, tysiąca czy coś tam, to się wiązało z tym, że mocno się zaplujemy, zasapiemy i dlatego jest taka odraza do biegania wśród wielu osób, które po prostu nie lubią biegania, bo nie wiedzą, jak to robić w taki sposób, żeby to nas nie męczyło i sprawiało przyjemność. To wynika właśnie z niewiedzy, nie dlatego, że bieganie jest B. Bieganie jest bardzo fajne, przyjemne, pożyteczne, można sobie dużo spraw uszeregować w głowie, jest bardzo, tutaj można powiedzieć, zdrowotne i naprawdę odstresowuje. Jest coś, bez czego no, ja już bym nie mógł żyć, więc e, tylko trzeba wiedzieć, jak się za to zabrać, jak to robić z uśmiechem na twarzy, spokojnie e, i nie krzywdzić swojego zdrowia. A to często właśnie ma miejsce na tych wszystkich forach, które mówią: biegaj interwały, zaczynasz biegać, biegaj interwały. E, już nie wspomnę o badaniach czy odpowiednich butach mm, do biegania, więc jeżeli zaczynamy biegać, powinniśmy zrobić sobie te badania dla świętego spokoju, bo ludzie umierają. Ludzie umierają. Umierają. To jest prawda. I żeby faktycznie lepiej poznać swoje ciało, jeżeli masz nadwagę, no to dietą i ćwiczeniami najpierw ogarnij to. Dopiero później weź się za bieganie. A jeżeli waga jest ok, no to ćwiczenia też, żeby przygotować nasze ciało do obciążenia wysiłkiem fizycznym i tymi kilometrami i potem zaczynamy biegać spokojne, czy to marszobiegi, czy jeżeli ktoś już jest na tyle dobry, no to biegi bardzo wolne, z taką intensywnością, że wypowiadamy pełne zdania złożone bez zadyszki. Tylko nie, że ta nie ma tej zadyszki na pierwszej minucie, tej zadyszki ma nie być na całym naszym treningu. Wtedy budujemy tą wytrzymałość tlenową, uczymy naszego układ ruchu, układ sercowo-naczyniowy, e, układ hormonalny, nerwowy pracy długotrwałej na niskiej intensywności. Budujemy sobie sieć naczyń krwionośnych, zwiększamy ilość enzymów tlenowych i liczba mitochondriów wzrasta i nasze serce się rozrasta, zwiększa się jego objętość, dzięki czemu więcej krwi wyrzuci na obwód i dlatego też potem nam tętno będzie spadać podczas biegu, a prędkość będzie rosła. Będziemy też mogli biec dłużej i z niższą, z, znaczy z tą samą intensywnością, a niższą wartością tętna i mniej się męcząc. A jak zaczniemy od interwałów, łupniemy, to nam to nic kompletnie nie da, zajedziemy się, bo nie, serce nie jest przygotowane na to, sieć naczyń krwionośnych nie została rozbudowana, więc jak ma redukować to wszystko wysoki poziom kwasu mlekowego, jak nie mamy mechanizmów, wytworzonych mechanizmów, które powinny z tym wysokim kwasem mlekowym walczyć. Do tego jeszcze układ nerwowy nie jest przystosowany spokojnymi bodźcami po kolei, po kolei, tylko od razu łup, jest taki szok. To tak jakbyśmy chcieli uczyć dzieci pływać, rzucając je od razu na głęboką wodę i dziecko płynie, tak? No albo się utopi, albo przetrwa. A jeżeli my od płytszej wody zaczniemy, pomału jakieś tam sekwencje ruchowe i tak dalej, pomału stresujemy, że tak powiem, to dziecko, no to coraz bardziej jest pewne siebie. Tak samo z naszym układem nerwowym, układem mięśniowym, sercowym, pomałe, spokojne bodźce, dopiero później te bardziej agresywne, dzięki czemu będziemy lepiej do tego przygotowani, bieganie będzie sprawiało nam przyjemność, a nie od razu się zdenerwujemy, nie będziemy biegać, czy się zajedziemy, nie daj Boże, zrobimy sobie kontuzję, więc podstawowa rzecz, nie biegamy interwałów, jak zaczynamy biegać, czy nawet jeżeli już coś, coś biega, nawet trójkę w maratonie łamie, no to nigdy nie rozpoczynamy przygotowań treningowych od e, interwałów, tylko od spokojnych biegów, przede wszystkim w ogóle od ćwiczeń, od spokojnych biegów, dopiero później budujemy kolejne szczeble naszego e, treningu, naszej biegowej piramidy treningowej i z tym Was zostawiam. Biegajcie i bądźcie zdrowi, zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam, Paweł Matner. To tyle. Cześć.